Panie prokuratorze, jakiś czas temu odbyły się w szkołach na terenie Szczecinka przetargi na świadczenie usług gastronomicznych. W tej sprawie zostało złożone doniesienie do prokuratury. Chodziło o nieprawidłowości związane z tymi przetargami. Jak ta sprawa się zakończyła? Czy ona jest w toku? Jak to wygląda?
Zawiadomienie dotyczyło przetargów na najem kuchni i wydawanie posiłków w Szkole Podstawowej nr 1 oraz dostawę i wydawanie posiłków w Gimnazjum nr 1. W tym zakresie została powołana komisja konkursowa. Stosowne działania komisji były podejmowane 29 i 30 lipca 2015 roku. Tak się złożyło, że w ramach prowadzonego postępowania, no jak gdyby weryfikowane były też działania związane w kwestii wydawania posiłków w innych szkołach, poza tymi, które tutaj wskazałem. Natomiast efekt postępowania przygotowawczego był taki, że przewodniczącej komisji przetargowej przedstawiono zarzut popełnienia przestępstwa przeciwko dokumentom, co zaskutkowało tym, iż w grudniu 2015 roku skierowano przeciwko tej pani akt oskarżenia, wniosek o warunkowe umorzenie postępowania do Sądu Rejonowego w Szczecinku. Prowadzone postępowanie wykazało, że poza tymi dwoma szkołami były również nieprawidłowości, uchybienia w innym zakresie, w zakresie innych szkół, w zakresie konkretnie innej szkoły. Natomiast ocena tych nieprawidłowości i uchybień prowadziła do wniosku, że nie ma przesłanek, podstaw prawnych do przedstawiania w tym zakresie komukolwiek zarzutu. Jednym słowem, nie wszystkie uchybienia, nieprawidłowości wyczerpują znamiona przestępstwa. A idąc w drugą stronę, każde przestępstwo to są jakieś uchybienia i jakieś nieprawidłowości.
A czy te uchybienia i nieprawidłowości, jeżeli chodzi o miejską jednostkę obsługi oświaty, tak? Bo te nazwy się zmieniają co jakiś czas. Jakie to były zarzuty? Czy to były duże nieprawidłowości?
Do konkursu wystartowały dwa podmioty. Idąc formalnie i według zasad konkursowych, jeden z podmiotów nie przedłożył dwóch oświadczeń.
Jedno oświadczenie dotyczyło, iż współmałżonek ma złożyć oświadczenie, że wyraża zgodę na udział w takim konkursie skutkującym określoną działalnością gospodarczą, a drugie przedłożenie oświadczenia, iż dany podmiot posiada zaplecze, nazwijmy to kadrowe, na terenie Szczecinka, aby móc taką działalność gospodarczą tutaj prowadzić. Podmiot, który przegrał, takie oświadczenia przedłożył. Podmiot, który wygrał, tych oświadczeń nie przedłożył. Tak, żeby było troszeczkę bardziej zagmatwane, pan był po rozwodzie, więc w tym zakresie oświadczenie współmałżonka nie było tutaj akurat konieczne, niezbędne. Ale przewodnicząca komisji powiedziała, niech pan te dwa oświadczenia przedłoży. I za godzinę, dwie stosowne dokumenty się znalazły w dokumentacji konkursowej, gdzie idąc formalnie, brak tych dokumentów powinien skutkować, iż ten podmiot nie powinien być dopuszczony do konkursu. Po dostarczeniu dokumentów komisja konkursowa uznała, że warunki, które przedstawił, są lepsze dla szkół, dla miasta i ten podmiot wygrał. Natomiast przedstawiciel drugiego podmiotu wskazał na te nieprawidłowości, które zaskutkowały tym, iż konkurs został unieważniony. Następnego dnia odbył się drugi konkurs, gdzie już wszystkie przesłanki formalne były spełnione przez zarówno jeden, jak i drugi podmiot i wygrał ponownie ten pierwszy podmiot. Pani przewodnicząca komisji konkursowej z konkursu z dnia 29 lipca, czyli z tego pierwszego dnia konkursowego, sporządziła stosowny protokół, pisząc go ręcznie. Następnie dokonała stosownych korekt, przepisując go komputerowo i dała członkom komisji do podpisu, mówiąc, że co do treści jest to ten sam protokół, natomiast trzeba go podpisać jeszcze raz, albowiem tamten uległ jakiemuś zniszczeniu. Żeby było też jeszcze Ciekawiej, ten protokół akurat w szafie tej pani podejrzanej był. W toku postępowania ona go dobrowolnie wydała. Była możliwość porównania zapisów.
No i te zapisy zgadzały się?
Były dość istotne sprzeczności, ale no, z drugiej strony nie były to takie, które by no, skutkowały jakimś takim no, ewidentnym fałszowaniem protokołu. Pewne rzeczy zapisała takie, które nie były w pierwszym protokole, takie, które no, w jakiś sposób wybór kontrahenta bardziej uzasadniały. Natomiast te korekty nie były takie, żeby uznać, że no, w całości ten protokół został przerobiony, sfałszowany. Zresztą do takiej sytuacji by nie mogło dojść, albowiem pozostałe osoby będące w komisji konkursowej no, by się od razu zorientowały, że zapisy się różnią o 180 stopni.
Panie prokuratorze, a czym pani dyrektor tłumaczyła te zmiany? Czy to były zmiany świadome, czy nieświadome?
To nie pani dyrektor, to przewodniczącą komisji konkursowej była inna osoba pracująca w tej jednostce obsługi oświaty. Osoba funkcyjna, ale nie pani dyrektor. No, wyjaśniała, że no, jak gdyby poszła na skróty.
Chciałaby ten protokół ładnie wyglądał.
Poszła na skróty, żeby pewne rzeczy uprościć, wyjaśnić. Zresztą tłumaczenie, no, może i wiarygodne, może i takie, które należy traktować z uśmiechem na twarzy, że o tym, że została przewodniczącą komisji konkursowej, dowiedziała się na krótko przed samym przebiegiem konkursu i w zasadzie regulamin konkursowy wzięła w przeddzień do domu, aby się z nim zapoznać. Nie do końca rozumiała jego treść i na tyle, ile go zinterpretowała, tak go stosowała w praktyce. Czy były uchybienia? Tak. Czy te uchybienia stanowiły przestępstwo? Tak.
Ale konsekwencji nie będzie.
Konsekwencje będą, bo skierowano wniosek do sądu o warunkowe umorzenie postępowania. To warunkowe umorzenie postępowania to jest orzeczeniem o winie.
Natomiast jest to o tyle być może istotne dla tej pani, że wyrok orzekający, skazujący z warunkowym umorzeniem postępowania skutkuje tym, że w życiorysie pisze się niekarany. Czyli z punktu widzenia formalnego jest ta osoba niekarana, dalej może pracować w jednostkach Urzędu Miasta, o ile postępowanie służbowe, dyscyplinarne nie zaskutkuje tym, że nie może być pracownikiem, osobą funkcyjną w tej jednostce.
Panie prokuratorze, ale ta sprawa podobno jeszcze tak się nie skończyła definitywnie, bo jest tutaj jak gdyby drugi wątek. Są tutaj podobno jakieś nagrane taśmy i ta sprawa ma wypłynąć za jakiś czas. Czy to prawda, czy ma pan jakieś informacje na ten temat?
Proszę pana, rzeczywiście, no, jak gdyby hasło afera taśmowa to nie tylko Warszawa i restauracja u Sowy. Na kanwie tej sprawy takie elementy afery podsłuchowej też się pojawiły, ale w związku z tym, że nie mają nic wspólnego z decyzją merytoryczną, to nie będę się o nich wypowiadał. Tak samo jak o uchybieniach, nieprawidłowościach dotyczących innej szkoły, które nie zaskutkowały przedstawieniem komuś zarzutu. Natomiast osobą czującą się bardzo skrzywdzoną, osobą, która no, ma poczucie, że postępowanie przygotowawcze nie wszystko do końca wyjaśniło, jest jak gdyby osoba reprezentująca drugi podmiot. Ta osoba nie ma żadnych zastrzeżeń do drugiego konkursu. Że drugi konkurs i decyzja komisji konkursowej w tym zakresie no, nie budzi żadnych zastrzeżeń. Natomiast ta osoba uważa, że gdyby zostały formalnie przeprowadzony pierwszy przetarg, jest tylko jeden podmiot, czyli który ona reprezentuje i który spełnia warunki, i ona wygrywa ten konkurs, bo nie ma kto inny wygrać go. Ale te poczucie krzywdy, tak w przełożeniu na pana pytanie, wynika z jednego faktu, że ta pani uważa, że Osoba podejrzana w tej sprawie, która się do winy przyznała, która uznała, że wszelkie uchybienia, nieprawidłowości to skutek jej działań, jej zaniedbań, jest tylko osobą, która chroni ewentualnie inne osoby wyżej postawione w hierarchii, no nie wiem, Urzędu Miasta. Stąd rozważa, cytując jej słowa, bo w takiej rozmowie prywatno-służbowej, bo przyszła tutaj ta pani po poradę, oświadczyła, iż zamierza rozważyć kwestię złożenia nowego zawiadomienia o przestępstwie. Jak pan widzi, no, non-stop telefon i nie można swobodnie porozmawiać.
Ale telefon nam nie przeszkadza, a więc czekamy na dalszy rozwój wypadków, może będzie ciekawie. Dziękuję za rozmowę.